Witajcie, z tej strony kapitan Markus. Szybki rzut okiem na Bitcoina. Na dole. Na dole po prawej stronie mamy czterogodzinówkę, po lewej mamy jednogodzinówkę. Czekajcie, narzędzie schowam. Pięciominutówkę i minutówkę. Ok. Na chwilę obecną ten ruch spadkowy, który był wczoraj, złamał nam podstawowego, może inaczej, złamał nam, złamał nam dopiero tą falę. Tak? Czyli ruch od dziewięćdziesięciu trzech do stu pięciu siedemset, tak? Na razie poszła, złamana została ta fala, co y, można zobaczyć w potwierdzeniu, zaliczeniu pierwszej strefy popytowej dla, dla tej fali, tak? Y, żeby złamać całą strukturę tą wzrostową, na chwilę obecną, słuchajcie, musi się jak dla mnie narysować coś więcej tutaj, tak? Bo na dzień dzisiejszy i chwilę obecną, no to musimy iść poniżej dziewięćdziesięciu pięciu, a to bardzo daleko. Tą negację tego wzrostu chciałbym, chciałbym złapać dużo, dużo wyżej, żeby móc pod to rozegrać. Godzinówka, jak widzicie, potwierdzeniem jest złamanie godzinówki i średniej szybkiej. Obecnie tradujemy pod nią, więc ona jest oporem, a zasięgiem jest dolna, która obecnie jest na poziomie, no, w zaokrągleniu stu tysięcy. Ok. Pod skalpy i daily dzisiejszy. Piąteczka tutaj poszła spóźniona, ale jakiś tutaj ruch wygenerowała. Obecnie jesteśmy pod dzisiejszym dailym w kontynuacji ruchu spadkowego, ale jak dla mnie coś tutaj się zaczyna budować na jakiś tutaj <coughs> próbę wybicia tego zakresu. I jeszcze trzeba poczekać, jak Europa się, że tak powiem, rozegra, ale tutaj zero pięć to jest sto trzy, trzysta, pięćset możliwe. No jak na razie jesteśmy w... Aha, tutaj zobaczcie, została... Dobrze pociągnąłem? Tak, dobrze. Została nadbita strefa, więc mogą pójść tutaj do tych stref wyżej i tam decyzja, czy spadamy głębiej, a tutaj zero pięć jest jeszcze na granicy H jeden.
Minutówka tutaj jest na razie jak dla mnie w ruchu bocznym. Jak to oceniam? Po prostu patrzę wstecz, że jest ruch boczny, tak? Najlepiej jeszcze sobie to zrobić w ten sposób, że zaznaczyć sobie high, zaznaczyć sobie low, tak? Czy tam później te low podwyższyć. W tym zakresie tutaj też można już zawęzić, tak? I w tym zakresie po prostu nie rozgrywać, rozgrywać tu swingowo wybicie, ale tu są krótkie zasięgi, raptem trzysta dolarów. Na chwilę obecną to tyle. Trzymajcie się, cześć.